Twój facet cię zostawi. Albo cię zdradzi. Albo cię zdradzi, a później zostawi. Bo ciągle narzekasz. Jesteś umęczoną, wredną babą, że nawet się do domu wracać nie chce. Jesteś ciągle niezadowolona. Cokolwiek on nie zrobi, robi to źle. No. Źle wkłada naczynia do zmywarki, źle odkurza, źle sprząta, źle pomaga, więc w końcu przestaje robić cokolwiek. No i też jest źle, bo ty chodzisz i poprawiasz. A jak nie chodzisz, to mamrzesz, że jesteś taka ciągle wiecznie niezadowolona. A później przyjdzie miła, sympatyczna pani, która się uśmiechnie i nie będzie miała problemu o, o to, że zostawił brudny kubek na blacie. No i co? Rozwód gotowy. Facet też potrzebuje. Dziękuję, przepraszam i cholernego jestem wdzięczna. A jak tego nie rozumiesz, to może zostań sama, bo ty przecież robisz tak wszystko fantastycznie i tak wszystko najlepiej. Jesteś taka najmądrzejsza i przecież bez niego to ty byś sobie świetnie poradziła. No to może czas się wyprowadzić. Zabierz dzieci i spie... Przecież ten facet to później jeździ na ryby, siedzi w garażu albo nie wraca z pracy, bo macie k***ść. A tak właściwie to może byś się zastanowiła nad tym, dlaczego ty twierdzisz, że ten facet tak wszystko źle robi, tak wszystko ci przeszkadza. Hm? Rodzice w dzieciństwie cię nie widzieli, albo byłaś z rozbitej rodziny, no i dlatego się w główce poprzestawiało. A później jesteście zdziwione, że facet was nie szanuje, że nie wraca do domu i dla niego praca jest najważniejsza. Po co on ma wracać? Też bym nie wracała. A może byś tak zobaczyła to z drugiej strony, że chłop zarabia, masz gdzie mieszkać, masz ciepło w dupę, nie głodujesz, ale lepiej mieć problem, nie? Ale poczekaj, bo w końcu mu się znudzi. Oj, znudzi mu się i później będziesz zdziwiona i będziesz mówiła, jaki on jest to najgorszy, bo on cię zostawił z dwójką dzieci. Bo taka biedna jesteś i pokrzywdzona, a ty tak wszystko dla niego robiłaś. Facet nie potrzebuje wszystko. Facet potrzebuje dziękuję, przepraszam, jestem wdzięczna, fajnie, że jesteś, dobrze, że wróciłeś do domu, jesteś dobrym ojcem, dziękuję, że posprzątałeś po sobie. To potrzebuje, a nie twojego jojczenia. Facet cię zostawi albo cię zdradzi z kobietą, która może w domu nie robić nic. Rozumiesz, nic. Ona nie sprząta, nie gotuje nic, nie prasuje nic. Ale jest miła, jest uśmiechnięta i mu fantastycznie się z nią spędza czas, bo ona nie ma problemu. I zamiast na nim wisieć, to może skup się na sobie, zrób coś dla siebie. Wtedy może nie będziesz miała problemu, bo przecież mu wszystko idzie, a ty biedna siedzisz w domu. I jest tak ci źle i ty musisz sprzątać i w ogóle nikt tego nie docenia. Sama siebie nie doceniasz, sama siebie nie widzisz, to masz jak masz. I tutaj nie jest niczemu winny facet, tylko ty sama. A jak nie umiesz tego ogarnąć, to na terapię! Będzie wszystkim łatwiej w życiu. I skończy się jojczenie.
I jeżeli będziesz twierdziła, że ty nie masz czasu, to to jest kolejna twoja wymówka, żeby nie robić w swoim życiu nic. Nic! Znajdź sobie hobby i przestań na nim wisieć, a twoja relacja będzie w porządku. Nawet może będzie dobra, tylko czas się zmienić. Przemyśl to.